Demony pierwotne to zdecydowanie najstarsze istoty spośród demonów, a przy tym są to również najsilniejsi przedstawiciele tej rasy. Według Leona Cromwella do każdego z nich przypisany jest konkretny kolor, którym demon pierwotny zostaje określony. Uważa on również, że są kłopotliwi, ponieważ korzystają nie tylko z czystej siły, ale również wykorzystują podstęp oraz wszelkie dostępne techniki, a także mogą zaatakować bez konkretnego powodu. Żeby lepiej zrozumieć całość, wróćmy na chwilę do zasad, jakimi rządzi się rasa demonów. Po pierwsze, same demony to potwory typu duchowego, które normalnie nie posiadają ciała oraz imienia, a ich świadomość pozostaje zamglona. Zmienia się to z czasem, jak zostają one wielokrotnie przyzwane do świata materialnego, zdobywając w ten sposób doświadczenie oraz własną tożsamość. Natomiast w ich świecie duchowym najważniejszym czynnikiem ich siły oraz pozycji pozostaje wiek i to właśnie z tego powodu pierwotne demony są na szczycie. Wyróżniamy siedem takich demonów, które stoją za określeniem linii rodowej ze względu na kolor i tak istnieje kolor czarny, biały, czerwony, fioletowy, niebieski, zielony oraz żółty. Pozwolę sobie zacząć od tego, którego najbardziej można kojarzyć już z samego anime, jako Kuro, czyli koloru czarnego, co określa mianem imitacji swojego imienia, a znany jest jeszcze pod nazwą Noaru. Pierwszym momentem, kiedy go poznajemy, jest ten, kiedy zostaje przyzwany przez zdesperowaną kobietę należącą do wysokiej klasy wojowników, która pragnie nawet oddać swoją duszę, byleby śmierć dosięgnęła jej oprawcy i jego sług. Noaru zgodził się na ten kontrakt, przypieczętowując go pochłonięciem nie tylko duszy kobiety, ale również jej towarzysza. Chociaż była to zdecydowanie zbyt niska zapłata, co skomentował tym, że pozwoli mu to pozostać w świecie materialnym góra kilka dni. Dlatego postanowił pochłonąć także duszę swoich celów. Podczas swojej misji napotyka na swojej drodze Shizu, jednak w momencie walki z nią odkrywa siłę maski, jaką miała na sobie, a po tym jak stracił ramię, zorientował się, że ma ona gigantyczną moc. Mówiąc, że skompresowany w niej czas jest niezmierzony, a nawet nieskończony. Od tej pory uważnie śledzi poczynania Shizu i w ten sposób jego zainteresowanie przechodzi wkrótce na Rimuru. Od tego czasu czekał tylko, aż zostanie przez niego przyzwany. Ale za pierwszym razem zostaje wyprzedzony przez własnego potomka, jednak już za drugim razem odpowiedział na wezwanie i od razu chciał służyć Rimuru, a zaraz potem otrzymał imię Diablo, przechodząc wreszcie ewolucję, którą mógł osiągnąć już wcześniej, gdyby tylko chciał. I tutaj dochodzimy do jego charakteru i postrzegania go przez inne pierwotne demony, ponieważ Diablo nie kieruje się chęcią zdobycia władzy jak inni przedstawiciele jego rasy, tylko kieruje nim kaprys oraz ciekawość, przez to postrzegany jest wśród nich jako dziwak, co nie zmienia faktu, że jest w pełni lojalny w stosunku do Rimuru.
Zanim przejdę do następnych pierwotnych, dodam tylko, że część z nich pojawia się w późniejszych tomach nowelki, dlatego przestrzegam was, że ta część materiału obarczona będzie większymi spoilerami. Po tym jak Diablo rozpoczął szukanie pomocników godnych służenia Rimuru, udało mu się zwerbować trójkę pierwotnych demonów, którzy zasilili szeregi Tempest. Jednym z nich była Fioletowa, która początkowo chciała zabić Rimuru, ale po tym jak otrzymała imię Ultima i fizyczne ciało, łącząc się ze stworzonym homunculusem, stała się dla niego w pełni oddana. A przybierała ona postać młodej, niskiej dziewczyny w czarnym wojskowym mundurze. Praktycznie analogiczna sytuacja miała miejsce w przypadku żółtej, nazywanej później Carrera, która jednak tak jak Ultima, a również inne demony, uwielbiała walczyć i rywalizować z innymi, z tą różnicą, że była bardzo beztroska i energiczna, o czym świadczy fakt, że dla zabawy korzystała z magii nuklearnej. Ostatnią zwerbowaną przez Diablo i również należącą do czarnych numerów jest pierwotna biała, której wygląd przywodził na myśl szlachciankę o śnieżno-białych włosach i szkarłatnych oczach. Chociaż faktycznie jest najbardziej dojrzała, a jej charakter wydaje się być łagodny, zwłaszcza ze względu na jej nienaganne maniery, to wciąż jako demon uwielbia walczyć oraz jest okrutnym egocentrykiem i dosyć łatwo wpada w szał. W przeciwieństwie do wcześniej wspomnianej dwójki, była ona podekscytowana spotkaniem z Rimuru i miała nadzieję, że ją zaakceptuje jeszcze przed przyjęciem imienia Testarossa. Zdecydowanie najmniej wiemy o dwóch pierwotnych demonach, zielonym oraz niebieskim. Tak naprawdę mamy jedynie pewność, że są one podwładnymi Guy Crimsona oraz że nadał on im imiona. Zieloną nazwał Misery, zaś niebieską Rain, a ich imiona miały odzwierciedlać nędzę ludzkości oraz deszcz krwi wszędzie tam, gdzie szedł ich pan. Przyszła zatem pora na ostatniego i zarazem wydaje się najsilniejszego spośród wszystkich pierwotnych demonów, czyli na czerwonego, który został przyzwany przez człowieka w celu zniszczenia narodu. A kiedy tego dokonał, uzyskał swoje imię budzące grozę. Zdał sobie wówczas sprawę, że przebudził się jako prawdziwy władca demonów, co wpłynęło również na wzrost siły pierwotnej niebieskiej oraz zielonej. A imię budzące grozę to...
魔王ギークリムゾン。
Niedługo po tym wydarzeniu przebudził się inny władca demonów, który w swej wściekłości zniszczył kraj, który doprowadził do jego przebudzenia. Tak właśnie rozpoczęła się trwająca siedem dni i siedem nocy walka między pierwotnym czerwonym demonem a Milim. Walka jednak nie została rozstrzygnięta, ponieważ za sprawą Ramiris Milim odzyskała zmysły. W ten oto sposób pojedynek dobiegł końca, a cała trójka stała się pierwszymi władcami demonów o odmiennych celach, ale przyjacielskich stosunkach.
Na koniec warto jeszcze wspomnieć o relacjach między Diablo a Guy Crimsonem, ponieważ początkowo byli oni sobie równi, rywalizując ze sobą jednocześnie będąc dobrymi przyjaciółmi. Kiedy się ponownie spotkali, Guy zapytał go, dlaczego tak zwlekał ze swoją ewolucją, na co jego przyjaciel również zapytał, czy na świecie jest ktoś potężniejszy od nich, na co pierwotny czerwony demon odparł, że poza prawdziwymi smokami stanowią oni szczyt siły tego świata. I to na dzisiaj już wszystko. Proszę, dajcie znać w komentarzu, czy taki podział na sekcję spoilerów lżejszych i tych sięgających nieco dalej w fabułę wam się podoba. Podzielcie się też swoją opinią, który z wymienionych pierwotnych jest waszym ulubionym. To do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.